No, masz trochę jeszcze za sobą gapa, więc kurde, uda się dojechać.
We have 2 laps of fuel remaining.
Włącz ten R, żeby być szybszym i zmniejsz biegi. Dzielny chłop.
Jedź! <laughs> Oni tam jadą! Teraz tak, gdzie tu jest linia?
Ło! Ale
No.
Dobra. Ciśnij, ciśnij. Tylko tu się nie wyjeb. Za mało to przyciąłeś.
Morda.
<laughs>
Leave me alone, I know what I'm doing.
<laughs>
Wolno.
Leave me alone. A ten wściekła najgorszy.
A! Czemu wyjeżdża? Kurwa.
Kurde, łosiu.
Chciałem szczegóły, kurwa, grami. Nie, nie jedź, nie jedź.
No, to jedź to powoli i dojedź do boksu. Prosto.
Tak wiem. Nauczę się jeszcze boksów. <laughs>
Ciśnij, kurwa, ciśnij, ciśnij, ciśnij.
Ajajaj.
1 minute to go.
Jedź! Żeś tak wolno tam mało, mało prędkość miał, że udało ci się dzięki temu lepiej pojechać. Ciśnij, ciśnij. To się kurwa nie zabij. O, o. No to żeś przyciął.
Ogólnie tutaj jeszcze były ze 3-4 dychy do wyjęcia od Boże, więc...
Nie martw się,
Nie kurwa, stary bąbelek jakiś na zamku.
zepnij kurwa dupę stałem i jedziesz.
No ta, to co zawsze.
Nie mazgaj się, tylko ruszaj bez gadania.
The rest of the grid is forming up. Be patient and watch for the lights.
Kuchnia jest, woda jest, telefon się ładuje.
Mamy się ramy, to się nie posramy. Zapnij namy pasy i lecimy.
Trzymaj się ramy, to się posramy.
W ogóle Kylo na softach.
Do it, kurwa ci.
Odbić.
Shit.
Kurwa.
Już musiałem powracać.
O kurwa.
Bez skrzydła jestem.
To zajebiście.
Pajac.
Nie! No uważaj las tam.
Pewnie, rozjebcie skrzydło.
Check your MFD for a new strategy option.
No. No.
No to chuj, jedziesz dalej. Medy i chuj. Czekamy do SCK. No zresztą obaj, skoro sam też ma rozbite skrzydło.
Confirmed.
Wybitnie!
Nie wiem, co ja tam zrobiłem. Parodia. Z mojej strony.
Moje kurwa gratulacje.
Ja pojechałem normalnie, tam się podejmował.
O, żółta flaga z przodu. Oprócz się
Yellow flag.
Dubi.
po prawej.
Someone's come off ahead of you. There's a
No, on za torem jest,
No, może tu wracać.
yellow flag ahead.
za torem jest.
Może tu wracać. Dobra, jedziecie obaj do boksu. Co pan zrobisz? Nic pan nie zrobisz. No chyba, że ci tam na tym małym uszkodzeniu jedzie dobrze.
Nie da.
Nie jedzie się.
No to dobra, to zapierdalaj.
Jakbym był te 8-6, to może.
O, trochę tych zjazdów będzie. Nawet.
<laughs> Legend zyskał. Kurwa.
No pojechał sobie powoli. Sześciu was w boksie.
No.
Pięciu raczej pół.
Zdążę?
Prawie.
A że safety cara nie było? Ciekawe.
Go, go now.
Bo wszyscy...
Ankieta stałem bokiem. Dobrze, całkowicie.
Jezu.
Okay, stay clear of the white line on the exit.
Za krótko stałeś.
We'll receive a penalty for dangerous driving if you cross over into the track.
Dobra, no, trzeba czekać. Prędzej czy później ktoś się wyjebie, znając życie.
Jak to w ogóle z Chickenem tam poleciał? Tomsik?
Chodzi o to, że Tomsik przestrzelił, bo chciał atakować do tego łuku w 13 zakręcie, nie? No i zabił Chickena, porwał go ze sobą i w poprzek stanął kurczak, nie?
No.
A zamiast go w wyminąć...
Ja miałem prawo go zablokować, bo nie miał przewagi wypracowanej, tylko dość głęboko, no i mnie pyknął.
Tak. Tak. Załatwił. No a poza tym nikt nie potrafi omijać tutaj...
Fakt faktem, nie powinienem się z nim bronić już wcześniej przez te kilka zakrętów, ale się sama sobą wybroniłem.
Ładnie.
Tak. A poza tym jeszcze chłopy zamiast go ominąć, to w niego wjechały, no i skrzydło mu ujebało.
Znaczy jakby mnie ominęli, ja specjalnie trzymałem hamulec wciśnięty, mam to nagrane. Żeby nie było.
Dobra, jebać, jedziemy.
To bym pojechał dalej na tych softach, ale no... No kurwa nie potrafię ominąć.
No Tomsika może zgłosić za zabicie, przynajmniej punkty straci. Każda piątka dla Tomsika.
Rozgrywka taktyczna, żeby nas nie wyprzedzili.
Tak.
Konstrukcja.
Ale nie tylko oni, bo chyba tam jest jeszcze jeden team bardzo blisko. Kurczak fejkowy kontra Bessie Gumer. Ciekawe, co się tu stanie.
Oby jak najnieciekawiej.
Oj, dzieje się, bo walczą, walczą.
Nie, kurczak kogoś zabije, to go zgłoszą i go wywalą. Ten drugi. Chicken to chicken, kurczak to kurczak. Trzeba to sobie wytłumaczyć.
O kurwa, o kurwa, to T1. Zderzyli się! Ale nie, nie, no nie, jadą, kurwa, uratował się jebany, no.
Polecieli!
No nie jadą, kurwa, uratował się.
Już,
<laughs> Takiego zawodu już nie słyszałem.
no nie wierzę, już. No, <laughs> ty wiesz, jak niewiele brakowało, by tam w dwójkę polecieli w bandę. Na transmisji to było, to sobie zobacz. Jaki kurwa nie fart. Nie no, cała dwudziestka jedzie, ja nie ogarniam tego.
Seba wolny.
Nie wiem, czy oni opłaca się zmienić skrzydła, bo to jest parodia.
Żółta! Znowu się tym razem kombi obrócił. No kurde, ale żyją.
No dajcie ten safety car, no kurwa no. Przecież nie wytrzymię z tym.
Oni się tylko... Ej, ale oni się tylko obracają, to jest najgorsze.
Przecież to tym torze nie da się obracać.
Jak widać się da. A chłop na nowych medach w ogóle się obróci. To ja nie wiem, czy nie ma uszkodzeń, nie będzie musiał drugi raz jeżdżać. Moje gratulacje. Nie no, kurde, oni dalej walczą o to pierwsze miejsce.
Nice move. Good job.
Chicken tam już sobie wyprzedził.
3,5 sekundy do Tomsika. Tylko że Kylo go blokuje, nie wiem, czy to dalej bot.
Nie wrócił jeszcze.
To bot.
Gap to teammate behind is 5.1 seconds.
Ja pierdolę, połowa wyścigu, a oni jadą.
We're approaching the pit window.
Z Kylo dalej walczy.
You'll be on the softs.
Mi się wydaje, że Kylo jest w lobby, no bo Tomsik jednak przegrywał z nim. Akurat za długim. Szkoda. Jaka szkoda. Czeszka szkoda.
Kylo bez skrzydła jechał, bo mu chyba wymienili.
No możliwe. W ogóle mimo tego, że kombi się obrócił, to ma szansę być na miejscu piątym w wyścigu. Ciekawe. Niesamowite, że w tych 2 sekundach ta dwójka przed tobą się idealnie zmieściła za Tomsikiem. Może się coś zdarzyć, kurczak z nimi walczy, ten fejkowy.
Czyli na tym kółku mam zjechać?
Tak, jeszcze no, nie, myślę, że teraz zjedziesz sobie stąd.
No jeszcze. Jeszcze kolejne. Ok.
Ewentualnie możesz jeszcze jedno. I tak w sumie nie mam nic do stracenia, żebym mniej był.
Koniec! Tomsik opuścił! Tomsik się rozjebał.
Wyjebał.
Ja otarłem bandę, ale chyba bez uszkodzeń.
Opuścił sesję gry. Ale opuścił sesję, czyli się poddał.
Ale no, on został, w sensie jego bolid jest dalej jako bot. No chyba z kurczakiem musiał się zderzyć i zrage'ował.
Grip is probably dropping due to wear, so don't be too aggressive.
On bardzo rage'ował. Na softy?
Jeszcze nie.
Na medy?
Dobra już. Dobra, jedź softy, softy.
Tomsik wrócił.
No wrócił, więc może... Nie wiem, co to było, ale no szkoda, znowu załatwić.
Macklin parkuje w Apexie.
Ale bardzo dobrze, oni nie zdobędą punktów.
No ale wiesz, bo ta, nie, Kasperka mają.
Sorry.
Kasperek musi jeszcze dowieść.
No, zobaczymy. Jest na razie trzeci. A McLean jest na nowych medach, no ciekawy jestem. To coś będzie dało radę jechać. Nie no, McLean do punktu zaraz wejdzie. No nie wierzę. Nie no, no kurwa, dalej, safety car jakiś.
Yellow.
Trzeba by... O, z tyłu, ale to jest obrót znowu Aston.
Rocko?
Aha. Nie, to, no to Roscoe, dobra, poprzedzaj tego McLeana teraz.
I pal, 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 żeby być DRS-ie do kurczaka. Dobra, chyba będziesz. Kurczak ma DRS do kurczaka, no zajebi.
Jezu, ale ulga.
Nie, nie masz, o kurwa. A to ciekawe czemu.
We want to pit this lap, so push now.
Broń się, broń się, żeby tylko cię Maki nie uprzedził. Dobra. I dobij do tego dziada.
Sika wyprzedził Seba, czy mi się Delta zjebała?
Tomsik jest za Sebą, tak.
Wycofał się z sesji! Kasperek się rozjebał! <laughs> Chyba.
Tak, rozjebał. A nawet jeszcze lepiej, bo to bardziej bez go zahaczył, gdy Kasperek palił, bo
There's been an incident on track resulting in loose debris.
Dobra.
dobra.
Fortunately, the marshals have managed to clear it up in time and there are no
Zjeżdżać czy nie?
Nie, ty nie, ty żeś zjeżdżał.
plans for a safety car right now.
Dobra. Ciśniemy!
Understood, stopping this lap.
Natomiast chiken softy to jest teraz dobry moment.
Jedziemy.
Ej, nie, bo powiem wam, jak to się stało, nie? Kasperek przestrzelił, troszeczkę się tył mu uciekł, po czym uderzył w bandę i bez rykoszetem zahaczył o jego koło i urwał mu je, nie?
No.
Dzięki temu SC mamy, więc doczekaliśmy się, no na szczęście.
A mówiłem, kurwa, Kasperek nie dojedzie. <laughs>
Kurwa, jaki jasnowidz jebany. Dobra, masz...
Ważne, że ja dojadę, bo teraz waham się odnowię.
No właśnie, tego się obawiałem, że jakby nie było SC, no to byś nie dokończył tego wyścigu. Ale dobra. Odnowić się.
Przejechałby kilka okrążeń na większych biegach i by było siła.
Ja potrafię w miarę oszczędzać i tak paliwo, więc.
No, oszczędził w ciągu 14 kółek ponad, no.
Dobra, radę.
Dobra. Softy i zapierdalamy teraz. Będziemy mieli dużą szansę na dobre punkty.
To bardzo dobrze. Tylko że Tomsik zyska dużo. Ale ma trójkę.
No, wszyscy są w boksach.
Dobra. Delta mi spadła w końcu.
Dobra.
Zapier papieram.
W sumie tak sobie myślę tam, pokaż mi zaraz stan opon. Nie no.
Go, go, go. You'll be racing on the exit.
No to są 6%, one wytrzymają jeszcze z jakiś...
Exit, exit now. That was our last stop.
Poza tym przed tobą wszyscy zjadą na softy, więc jeszcze awansujesz.
No more scheduled pit stops.
No dobra, jedziesz dalej, nie zjeżdżaj. Będzie 14.
Ruszył?
Green flag, green flag.
Tak, tak. Oj, z tyłu tutaj dymy będą.
We're racing again.
Będą, bo to widzę! Zrobiłem głupią bombę.
Oj.
Zjebałem.
Uważaj. Dobra, chiken, uważaj to z przodu, żeby cię zabrali.
Zjebałem. Zjebałem.
No dobra, stam, mieć już. O, uszkodzony jesteś fest. A.
Tak, Dubiego.
Dobra, dobra, dobra.
Rozwaliłem.
Aha, moje gratulacje. Akurat jego.
O.
Dobra, do boksu. O matko, pal, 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 chiken.
Nie wyhamowało. Nie wiem.
To chyba uda się, dobra, pal, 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 pal. Dobra. Teraz kluczem będzie tu wyjście. Pal, pal, pal. To jedyne wyjście teraz.
Miałem setup pod prostą, chłopie.
No tak, ale nie wiedziałem, jaki ma Matibo, no trzeba po prostu tu uciekać mu, no. Dobra, pal.
Muszę się skupić. Jestem bardzo rozkupiony.
Dobra. Zostaw pan już robi swoje i ja się na mus.
Jeden zajeżdża drogę, drugi zajeżdża drogę.
Dobra, spoko. Oj, oj.
Zobaczmy go w pizdu, ja nie mogę na niego zahaczyć teraz.
Tak, tak.
Okay, keep on him. He might make a mistake.
Nie. No uważaj, za kurczaka masz jeszcze za sobą. Jeszcze nie ma restartu. W ogóle nie wiem, czemu tam gap jest taki duży. Ruszyli.
Okay, the incident has been cleared. Let's get back up to racing speed.
Dobra. O kurwa, nie. Brawo. Uciekamy.
Keep managing your tyres. Manage your tyres.
O kurwa. Dobra, zachowaj wewnętrzne.
To jest pierdolę przecież.
No on w ogóle jak tu wyjechał szybko. Nie, no nie tutaj, chłopie. Dobra. Schował się.
No pojebany jest, mogę ci powiedzieć. On zawskakiwał na to.
Ja pierdolę. Dobra, na szczęście chyba się uda teraz, tylko dobrze.
There's 3 laps of fuel remaining.
Jak będzie miał lepsze wyjście, no to trzeba będzie go puścić, no nie ma sensu się męczyć z nim. Chyba że Frania teraz wyprzedzisz. Wewnętrzne.
To uważaj, żeby się nie szczepić.
Great maneuver.
Właśnie.
You made it look easy.
Dobra. W ogóle Matibor wyleciał, więc jedziesz.
There's been an incident on track resulting in loose debris.
A to nawet widziałem, bo tam trochę poleciał.
Fortunately, the marshals have managed to clear it up in time and there are no plans for a safety car right now.
Ja pierdolę. Chłop żyje, ale nie jedzie już za dobrze. I Frań też nie żyje. Dobra, uciekamy.
Ja go zabiłem, czy co?
Nie, chyba go nie zabiłeś. W sensie, no możliwe, że popełnił błąd, no ale dobra, nie przejmuj się tym, jedziemy. Ja pierdolę, jaki fart, że ci tam Franiu nie zdjął. Dobra.
We've been awarded a time penalty.
Nie.
It will go against our finishing time at
No i chuj.
To teraz mogę puszować, okej.
the end of the race.
No teraz masz dwa ostrzeżenia maksymalnie do wyłapania te dwa kółka, no. Spróbuj podgonić Kombiego. Żeby chociaż jego wyprzedzić. A jest chyba szansa, bo Kombi traci. Ojej, ojej, nie, nie pal tu. Postaraj się mieć dobre wyjście zaraz na następnej prostej. I utrzymać się 2 sekundy do Zyzia. Dobrze. Ciśnij, ile fabryka dała.
On to pali, ale ja mam lepszy setup.
Kurde, jeszcze kurczak za tobą, który nie ma kar. No dobra, no. Cześć. Patrzymy. A dobra, nie mam baterii, wyprzedzaj.
DRS has been enabled. DRS is now enabled.
Dobra, zostaw to. Nie pal. I teraz spróbujmy utrzymać te sekundzie. No, chyba się uda. Dobra. Trzeba mieć ten DRS teraz. Może nawet uda się jeszcze z kurczakiem wygrać, bo traci.
Green flag.
Dobra. Franiu się rozbił. Jedziemy. Możliwe, że trzeba będzie Zyzia wyprzedzić na tym DRS-ie, nie? Nie pal, nie pal teraz. Nie ma sensu tu palić. Dobra. I teraz. Robimy wszystko, by go wyprzedzić. O kurwa. Jest dobrze, jest dobrze. Nie no, co on robi? Dobra. Palisz, jedziemy, koniec. Będziesz chyba piąty albo szósty.
Thank you guys. Couldn't have done it without you. Thank you.
No, nie, jak niewiele brakowało. Jakby ci tak nie zaatakował, to byś był czwarty, to byś był czwarty.
Jakbym tak nie zajechał drogi, to by było.
Dobra, koniec na dziś.
Ale się upociłem.
No ta końcówka była opłacona, szkoda tej trójki, bo byś był, no nie wiem, czy nie brakłoby ci 20 tysięcznych na podium.
O Jezus. No, brakłoby mi tam.
Kurwa, jaki pech.
Macklin stracił punkty w ostatnim dosłownie na prostej.
No nieźle. Koniec wyścigu.